Jerzy Wróblewski był jednym z najwybitniejszych polskich rysowników komiksów. Nie tylko ze względu na swe niewątpliwe umiejętności, ale także, a może nawet przede wszystkim, ze względu na swą niezwykłą artystyczną płodność. Mimo że zmarł przedwcześnie, w wieku zaledwie pięćdziesięciu lat, zdążył narysować niezliczoną ilość komiksów. Debiutował w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym roku krótkimi historyjkami obrazkowymi, wydawanymi w Dzienniku Wieczornym i łącznie wydał ich ponad siedemdziesiąt. Publikowane od dwa tysiące szesnastego roku przez wydawnictwo Ongrys broszurowe z archiwum Jerzego Wróblewskiego umożliwiają nam interesujący wgląd w te pierwsze, nigdy nie wydane wcześniej w albumie komiksy. Pierwszą umieszczoną w tym zestawie rozbudowaną opowieścią jest westernowy Tom Texas z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego pierwszego roku. Wśród tych wczesnych komiksów znaleźć możemy też jedną historię science fiction, Nie z tej ziemi z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego piątego roku, a także zbiór historyjek o wojsku na wesoło, przygody szeregowca Kromki z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego drugiego. Są to jednak dzieła bardzo młodzieńcze i technicznie jeszcze na niskim poziomie. Wróblewski posługuje się w nich uproszczoną, satyryczną kreską, która nie przypomina tego, z czego był później znany. Pod względem wizualnym przełomowym dla niego komiksem był pierwszy, któremu chciałbym się dzisiaj przyjrzeć, a mianowicie dwudziestosześciostronicowy czarno-biały Kapitan Kirb, wydany w tymże Dzienniku Wieczornym na przełomie tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego szóstego i sześćdziesiątego siódmego roku. Opowiada historię fikcyjnego angielskiego korsarza Roberta Kirba, jego zemsty na hiszpańskim bandycie Don Gonzalesie de Alcazario, który jest mordercą jego ojca, gubernatora Jamajki. Kirb zaciąga się na statek walczącego z Hiszpanami kapitana Greisha, a po jego śmierci sam zostaje kapitanem. Kieruje ekspedycją przeciwko Hiszpanom, zabija de Alcazario i udaremnia bunt jednego ze swych ludzi. Zakochany w pięknej córce pewnego gubernatora, na jego żądanie rezygnuje z kariery korsarza i żeni się z nią. Od strony scenariuszowej jest to prosta opowieść dla młodzieży, z dzisiejszego punktu widzenia pozbawiona niuansów. Główny bohater jest przystojny, dzielny i szlachetny, podczas gdy jego przeciwnicy odrażający i tchórzliwi. Poza otwierającą komiks sceną śmierci rodziców, wszystko układa się po jego myśli. Jest niezrównanym szermierzem, zawczasu przewiduje bunt załogi, a piękna córka gubernatora z miejsca jest w nim zakochana. Najsłabszym momentem w komiksie jest ten, w którym ratuje jej życie, po czym ta natychmiast wyznaje: dziękuję Robercie, bardzo cię kocham. Na co on odpowiada: ja ciebie też. Tę skrótowość można jednak zrozumieć, bo jesteśmy już na przedostatniej stronie opowiadania i na więcej komplikacji najwyraźniej brakło miejsca.
Po raz pierwszy pojawia się tu łatwo rozpoznawalna, realistyczna kreska Wróblewskiego. Widać ją tak w doskonale narysowanych twarzach bohaterów, przede wszystkim przystojnego na wzór hollywoodzki głównego bohatera, jak i jego pięknej narzeczonej. Także w dbałości o historyczny szczegół, sposobie odtwarzania dawnych okrętów, detali ubrań i innych elementów typowych dla opisywanej epoki. Przy czym trzeba pamiętać, że mówimy o latach, w których polski komiks zazwyczaj nie zawierał żadnego tła, nie mówiąc już o jakiejkolwiek wierności historycznej. Technicznie widać tu jeszcze sporo błędów. Sceny pojedynków na miecze sprawiają dość sztuczne wrażenie i są mało czytelne, także trudno stwierdzić, co się stało i kto zginął. Na niektórych rysunkach artysta nie potrafi jeszcze ukryć figur geometrycznych, w które następnie wrysowane są postacie. Zdarzają się też obrazki zwyczajnie nieudane. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku Wróblewski stworzył także dla Dziennika Wieczornego dwuczęściowy, także czarno-biały komiks, będący adaptacją klasycznej powieści Edgara Rice'a Burroughsa o Tarzanie. Pierwszy dwudziestoośmiostronicowy nosił po prostu tytuł Tarzan, a drugi, dwudziestosześciostronicowy, Skarb Tarzana. W pierwszej części widzimy lorda Greystoke i jego żonę, którzy po buncie załogi okrętu, którym płynęli, lądują w afrykańskiej dżungli. Niedługo później oboje umierają, a ich dziecko, niemowlę, przygarniają małpy. Tarzan wyrasta na króla dżungli, jednocześnie uczy się czytać z książek pozostawionych przez jego rodziców. Ratuje życie pięknej Jane i uczy się mówić po angielsku od pewnego Francuza. Dowiaduje się też od niego, że jest spadkobiercą rodzinnej fortuny. Wyjeżdża do Anglii, gdzie odnajduje Jane i zakochani wracają do Afryki, bo wybierają życie wśród zwierząt. Tarzan wyprawia się do murzyńskiego miasta, gdzie zdobywa wielką ilość złota. W drugim odcinku obserwujemy dalsze losy bohaterów. Rodzi im się syn Korak. Gdy jest chory, Tarzan musi użyć złota, by kupić od białych chininę, co jednak rozbudza ich chciwość. Porywają jego rodzinę, próbując położyć rękę na jego złocie, ale ten odbija ich, mordując napastników. Razem z Jane przygarniają też szympansa o imieniu Chiquito. Komiks czyta się z zainteresowaniem, dużo się w nim dzieje, a tempo akcji jest bardzo szybkie. Oczywiście w całej tej historii jest z dzisiejszego punktu widzenia bardzo wiele głupstw. Nie wydaje mi się, żeby dało się nauczyć samemu czytać i pisać z paru książek, ani żeby parę dni kontaktu z jakimś białym spowodowało, że od tej pory Tarzan włada już perfekcyjną angielszczyzną, która nie razi nawet na arystokratycznych salonach. Główny bohater gołymi rękami pokonuje wszystkie możliwe leśne bestie, w tym lwa i goryla, co wydaje mi się całkowicie fantastyczne, niezależnie od tego, jak wspaniałą muskulaturę posiada. Zwierzęta te po prostu dysponują wielokrotnie większą siłą od jakiegokolwiek człowieka.
Nie wiem też, co to za murzyńskie królestwo pośrodku dżungli pełne złota. Wydaje mi się, że autorom Afryka pomyliła się tu z Ameryką Południową. Spotkanie Jane z Tarzanem przypomina mi to, które było udziałem kapitana Kirba i córki gubernatora. Tarzan ratuje życie porwanej przez wielką małpę Jane, która z miejsca mówi do niego: dziękuję jeszcze raz, ja cię kocham. A gdy ją odnajduje, nie bardzo wiem w jaki sposób, to natychmiast rzuca mu się na szyję. Jak widać, autor ma bardzo uproszczone wyobrażenie o kobietach i miłości. Oboje też z miejsca tworzą idealny związek. Najwyraźniej Jane przez całe życie marzyła, by sprzątać i gotować w odciętej od świata chatce z drewna. Podobać się natomiast może antycywilizacyjny wydźwięk tej opowieści, nawet jeżeli jest tu wiele naiwności. Tarzan i jego żona wybierają życie w lesie, odrzucając dobrodziejstwa nudnego życia na salonach wyższych sfer, a siła i niezłomność bohatera górują nad technologią używaną przez białych, którzy nastają na ich życie. Czego chcieć więcej od historii dla młodzieży? Tak jak w przypadku kapitana Kirba, Ongryz dokonał udanej rekonstrukcji graficznej komiksowych pasków i dodania do nich tradycyjnych dymków. Z tego co rozumiem, w oryginale były one jedynie podpisane dialogami. W rezultacie te dymki bardzo często wychodzą tu poza kadry. Jest tu również szereg pasków, które są w wyraźnie gorszej jakości i niewiele na nich widać. Podobnie może się podobać, jak Wróblewski rysuje twarze. Zwłaszcza efektownie wygląda chwilami Jane. W stosunku jednak do kapitana Kirba obrazki są mniejsze. Wykonane są z mniejszą dbałością i posiadają zauważalnie mniejszą ilość detali. Kreska jest podobna do tej poprzedniej, ale więcej jest rysunków wyraźnie nieudanych.